Pierwsze bazary powstały w Mezopotamii 4000 lat przed naszą erą, ale tradycje handlu przetrwały do dziś. Widać je właśnie tutaj, na Bazarze Natury w Gdańsku. Cześć!
Cześć, witaj Krzysiu.
Skąd powstała idea tak wspaniałego miejsca?
Idea tego miejsca powstała 5 lat temu, kiedy byliśmy młodymi osobami, stworzyliśmy projekt studencki, którego ideą było zrzeszanie certyfikowanych, czyli ekologicznych oraz lokalnych producentów naturalnej, bardzo wysokiej jakości żywności. No i tak stworzyliśmy miejsce, którym był pierwszy bazar, gdzie zaprosiliśmy pierwszych producentów. Tych producentów zapraszaliśmy coraz więcej, starannie ich selekcjonowaliśmy. No i przyszedł moment, w którym było ich na tyle dużo, że postanowiliśmy otworzyć taką halę, w której właśnie jesteśmy w centrum Wrzeszcza, w garnizonie i tak to wygląda.
Super, to ja się idę rozejrzeć, bo smaków jest tutaj pełna, pełna moc.
Tak jest, zapraszam serdecznie.
Dzień dobry. Ojejku, jak to wszystko pachnie.
Dzień dobry.
Wie pan co, dzisiaj chciałbym przygotować kotlety z sandacza, takie chrupiące kotlety w sosie grzybowym i muszę dobrać odpowiednią rybę, a widzę, że u pana dobrodziejstwa naprawdę full.
Dobrze. Świetnie pan trafił, bo złowiliśmy ostatniej nocy przepysznego, olbrzymiego sandacza.
Pięknie.
A z mniejszego zrobiliśmy filety.
Może pan mi dobrać 5 filetów rybnych, zrobię z nich przepyszne kotlety.
Wybieramy przepiękne fileciki z sandacza.
Tak jest.
Jeden, drugi,
Pięknie wyfiletowane, żadnej ości.
trzeci.
Żadne danie nie może się stworzyć bez odpowiednich ziół i warzyw. A u pana tych dobroci jest pełna moc. Jest pan producentem tej żywności?
Tak, to są moje rośliny z pasji, moje zielsko jadalne. Uprawiam je na pięknym Kociewiu.
O, to tak blisko Kaszub.
Także piękna kraina, troszkę mniej znana jak Kaszuby, ale równie piękna.
I ja to gwarantuję, nieraz byłem.
Tak, i zapraszam serdecznie też i do mojego gospodarstwa. Tam jest jeszcze więcej piękniejszych rzeczy, gdzie widzimy, jak to wszystko pięknie rośnie.
No i jestem, szanowni państwo, w swojej kuchni, chyba w najbardziej aromatycznym miejscu w Trójmieście, na Bazarze Natury, właśnie tutaj w Gdańsku, w Wrzeszczu.
A jak bazar natury, to i potrawy muszą być bardzo świeże, bardzo pachnące i taką też potrawę dzisiaj dla Państwa wyczaruję. Będzie to sandacz, chrupiący sandacz podany w sosie borowikowym, aromatyzowanym troszeczkę liśćmi buraka. Szanowni Państwo, od czego zaczynamy naszą potrawę? Zaczniemy od tego, że pokroimy sobie cebulkę. Pokroimy sobie cebuleczkę. O właśnie. Drobniutką kostkę. I podsmażymy sobie ją i dodamy tą cebulkę do naszego sandacza. Cebulka hyc na patelnię. Właśnie. Usmażymy ją na oleju ekologicznym. Dołożymy do naszej cebulki boczuś. Możecie Państwo zadać pytanie, jak to sandacz i cebulka i boczuś, ale wszystko będzie nam się bardzo ładnie komponować. Tak zwana nasza pomorska okrasa właśnie się smaży, a ja sobie bardzo świeżutkie filety sandacza zmielę w maszynce, a tą pozostałą część, którą mam, pokroję w bardzo drobną kosteczkę. Muszę Państwu powiedzieć, że jest to najbardziej chyba pomorskie danie, bo będzie zawierało wszystko to, co na Pomorzu jest najsmaczniejsze. Nie musi być taka drobna, tylko właśnie grubsza. Tego sandacza już sobie zmielimy. Do naszego sandacza, który się mieli, dołożymy trochę śmietanki. O właśnie, tak żeby się dobrze zmielił. I włączymy większe obroty. Nasza masa mielona prawie już gotowa. A więc dokroimy jeszcze naszego sandacza i za chwilę wszystko będziemy mieszać. Do miski wkładamy pokrojonego sandacza. O właśnie, żeby żadna kostka tutaj nam nie została. No i teraz przełożymy zmielonego wcześniej sandacza. O właśnie. Gdzież można spodziewać się lepszego produktu, jak tutaj na bazarze natury w Gdańsku Wrzeszczu. Wszystko sobie powoli mieszamy. Dołożymy sobie jedno jajeczko.
Hyc. Pięknie. No i zaczniemy, kochani, przyprawiać. Mam świeżo zmielony pieprz. Dorzucam do środeczka. Odrobina soli. Nie możemy z solą przesadzić, bo pamiętajcie, że mamy na patelni prażony boczek. Właśnie długo teraz przemieszam. O właśnie, pięknie. Już nam się nasze smaki mieszają. No i już. Podsmażony boczuś z cebulą trafia do naszej miseczki. Da nam to pełny aromat i smak. Dlatego mówiłem ostrożnie z solą. Zobaczcie Państwo na moją ekspozycję, jak pięknie prezentują się sandacze, świeżo złowione, pełen aromat. Rozgrzewamy sobie tłuszczyk, bo za chwilę naszego sandacza będziemy smażyć. Co jeszcze? Do naszej masy mielonej musimy dołożyć jeszcze kopereczek świeży, żeby jeszcze te aromaty zwiększyć. No i teraz w naszej misce mamy już wszystko. A więc wszystko jeszcze raz musimy dokładnie wymieszać. I teraz najważniejsza rzecz. Musimy naszą masę posmakować. Faktycznie z solą, ostrożnie. I formujemy sobie małe kotleciki. O właśnie, tak tutaj maluteńkie i mniejsze, tym lepsze. Sprawdźmy, czy nasz tłuszcz już jest rozgrzany. Już prawie. Tak więc formujemy nasze kotleciki. Atmosfera na tym bazarze naprawdę jest super. Nie gnieciemy ich, broń Boże, tylko lekko rozgniatamy i układamy już bezpośrednio na patelni. Minimalna temperatura. O właśnie, cyk. Jak już naszego sandaczyka zdejmiemy, wylejemy tłuszczyk, ale nie będziemy naszej patelaszki myć.
Tylko na tym właśnie dobrze zapieczonym spodzie zrobimy sobie sosik. Nie myłem patelni, a raczej na tej patelni będę teraz smażył cebulę. Obcinam sobie te niejadalne końcóweczki. Też pokroję sobie ją drobno. Z cebuli dwie części są niejadalne. Ten ogonek i ta głowa cebuli, którą możemy zużyć li tylko i wyłącznie do bulionu. A więc podsmażamy sobie cebulę i dołożymy nasze borowiki. O właśnie, jakie piękne i soczyste. Ja już nie mogę się doczekać, jak ta potrawa będzie znakomicie smakować. Do patelni wlewamy śmietankę i robimy króciutki sosik i poczekamy, aż nasza śmietanka nam się zredukuje. A żeby sos miał odpowiedni aromat, dołożymy troszeczkę musztardowca. Super. Nie byłbym sobą, gdybym nie dołożył odrobiny mięty. Sami Państwo wiecie, że bardzo ją uwielbiam. Sosik nam się już zagęszcza naturalnie. Odparowuje. Ze śmietanki woda i zostaje sam tłuszczyk. W tym momencie, jak to jeszcze jest takie półpłynne, przekładamy nasze wcześniej usmażone kotleciki z sandacza. A co tam, nie będę robił tego łyżką, to jest tak aromatyczne, że zrobię to gołą ręką. Zima zapyta was, co robiliście latem. Jak mnie zapyta zima, co robiłem latem, to pokażę zimie przepiękną dynię, którą również skomponuję w naszym daniu, i buraki również zamarynowane i zakwaszone. Pięknie, tutaj się wszystko aromatyzuje. Ja mam jeszcze nasz groszek pomorski, który gdzieś tam jeszcze, może i szklarniowo, ale gdzieś się jeszcze przewija. I nasze danie będziemy również z groszkiem komponować. Przekładam sobie moją patelnię na boczek, abym mógł wszystko za chwilę przekładać do talerza.
Lokalna kuchnia w pomorskim wydaniu. Tu jeszcze listek nasturcji. Najlepiej kojarzy się z dobrym napojem. Ja życzę Państwu smacznego. Jedno danie stworzone na bazie odpowiedniej receptury może smakować inaczej, bo wszystko zależy od odpowiednich produktów. Jeżeli chcecie uzyskać odpowiedni efekt dobrego dania, musicie tu być. Musicie być na Bazarze Natury w Gdańsku Wrzeszczu. A ja widzę się z Państwem w kolejnych odcinkach.